Ło! Zaraz będziesz <laughs> zapierdzielał w drzewie.
Kurde!
Wow!
<laughs> Ja
Ale wyskocznia.
Co tu się odpierdziela? Motorek jest agresywny.
Czekaj, tutaj tyłem bym zajechał w sumie tego garażu.
O O!
Ło, kurde!
O!
Oj, oj, oj!
Jejku!
Ty!
O kurde, przejechałeś po mnie!
No to ja muszę cofnąć, jak ja teraz... <laughs> No nie wiem, jak zjechać.
Wysiadaj! Wysiadaj, jestem pod samochodem, wysiądź szybko!
Czekaj!
Musisz mnie wyciągnąć!
No dobra, już <laughs> odjadę tylko, dobra, wstawaj.
O! <laughs> Ja pierdzielę, moja głowa.
<laughs>
No to super. Najlepiej. Zamiast przestać jechać, to ty jeszcze cofasz.
Tak. Dobra, widzowie, musimy jeszcze zrobić załadunek tego i będziemy powoli kończyć odcinek, bo resztę już zobaczycie niedługo, czekajcie.
O. Tak. Weź poza tora.
Czekaj, jak mamy robić tamtym, to w sumie tego lejka nie będę nawet wyciągał. Przyczepa niech tu stoi.
O.
Oj, człowiek by miał takiego Maseja, to by chociaż w polu nim porobił, a tak to wszystko tymi dużymi trzeba robić.
Dobra. No właśnie, a tak to człowiek trochę i mniejszym by się zrelaksował.
Tak.
A to wiecie, to tak to jest. Ukradno, nie zarobią sami, tylko ukradno. I tyle.
No wiesz, ktoś z czegoś trzeba żyć, no nie?
No. Ja tam ludziom nie kradnę. Maszyn.
I dlatego golfem jeździmy, a on może jakimś merolkiem, no nie?
A, no widzisz, chłop ma po prostu łeb do interesów. Chłop ma łeb do interesów, nie to co my. Czekaj, tu trzeba odpiąć pasy.
Słuchajcie, to jest ogólnie, widzowie, nie wiem, czy tutaj nie trzeba zrobić takiej konfiguracji ustaw. Ustawienia kół, rodzaj, podpory, karta, coś tam, wybór elementów, kolor podstawowy. Bo nie wiem, czy tutaj nie było wyboru. Czy to ma być do wapna, czy właśnie to ma być do tego. Spróbuj to nasypać. A ja zaraz zobaczę jeszcze tutaj, w takim komputerku magicznym. Aha, widzisz, tego nie zrobimy. Musimy po prostu kupić drugi, który...
Tak?
Czy no to jest tak jakby ten sam, tylko wiesz, ma inne zastosowanie. Także widzowie, w dzisiejszym odcinku tego nie zobaczycie, ale w kolejnym odcinku na pewno zobaczycie już napełnianie, ładowanie, no bo tutaj ten po prostu nie będzie używany, jak będzie używany tamten, także będziemy to sprzedawać, kupować, żeby to było jak najbardziej realistycznie, no bo takim ORCW też ludzie normalnie nawozy robią w prawdziwym życiu.
No. No normalnie, no pewnie, że tak, tylko że no tak to jest zrobione, że wiecie, no.
No farming to farming, tego nie przeskoczysz po prostu.
Myślę, że rozumiem. Zobacz. Widzisz?
A teraz wyobraź sobie, że on spada.
Nie, nie spadnie, ja mu ufam.
Dobra widzowie, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Zapraszam jutro na odcinek do Koliza. U mnie też coś jutro wpadnie.